Ej, witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Risen 2 Mroczne Wody. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku pokonaliśmy Wronę i spotkaliśmy się z Marą, która zabiła nam naszego starucha i pomocnika Stalowobrodego. No, wielka szkoda. No ale co zrobić? Co zrobimy? Nic nie zrobimy. Teraz musimy skontaktować się z Sebastiano, aby nam użyczył swój raczej statek. Dlatego tu jesteśmy. Pogadamy z tymi, co byli z nami. To nic nie ma do powiedzenia.
Nie. Ja płacę za piwo. Co to było u licha? Jakby diabeł srał kotami.
To Mara. Zabiła Stalowobrodego i zatopiła jego statek.
Mara? Tutaj na wybrzeżu Ostrzy?
Ona wróci, ale możemy pozbyć się jej na dobre.
Możesz tam nie liczyć. A już myślałem, że nigdy nie zobaczę żadnej akcji. Przyłączyłem się do Inkwizycji, żeby walczyć z tytanami, a nie siedzieć na tyłku.
Najpierw muszę porozmawiać z komendantem.
Nie daj mu się zatrzymać!
No dobra, nie dam się. Kurde. Dobra, to było niechcące, cofniemy się. Chciałem zobaczyć, jak ta broń bije. <laughs> Fail troszkę. No dobra. Idziemy pogadać ze Sebastiano. Zobaczymy, czy z tym możemy.
Wróciłeś. Jak poszło?
Wrona nie żyje. Tylko on.
Czego chcesz? Cholernego medalu? Zrobiłbym to sam, gdyby nie ty. Komendant Sebastiano oczekuje twojego raportu.
Porozmawiam z nim.
Dobra. Cwaniaczek obsrany.
Mam broń tytanów. Teraz potrzebuję statku.
Nie tak prędko. Powiadomiłem Wysoką Radę o twojej misji. Zmartwiło ich, że chcesz wyruszyć bez ich pozwolenia.
Jakie to ma teraz znaczenie? Zrobiłem to!
Obawiam się, że Wysoka Rada wydała nowe rozkazy.
O Boże.
Oddaj mi broń. Nie opuścimy Puerto Isabela.
Co?
Mamy szansę pokonać Marę. Wykorzystajmy ją!
Rada ma swoje powody. Nie musisz znać wszystkich szczegółów. Zanieś broń do zbrojowni w porcie.
Ani mi się śni.
Benito ją zamknie, dopóki Wysoka Rada nie zdecyduje, co z nią zrobić. Nie
Kurczę. Zobaczymy.
To miejsce jest dobre jak każde inne, by zostać zabitym przez Marę.
Zamknij się. Wynosimy się stąd. Idziemy do portu. Już.
Prowadź. <laughs> Pewnie będzie rozruba na statku, tak czuję. Jak Patty wyjdzie ze swoim pomysłem. Pewnie jakimś nieprzemyślanym, jak zawsze. Czuję jakąś rozróbę. Na pewno tej broni nie możemy oddać, bo inaczej Mary nigdy nie zabijemy. To jest pewne. Musimy jakoś temu zaradzić. Czuję rozróbę.
Nie zamierzasz chyba dać tym idiotom harpuna tytanów.
Nie bardzo.
Świetnie. Chcesz usłyszeć mój plan?
Znam go.
Nie jestem pewien.
Ukradniemy statek.
Wiadomo.
<laughs> Jak?
Słuchaj tylko. Wszystko obmyśliłam. Pozbędziemy się strażników, ale to na końcu. Najpierw musimy uszkodzić armaty, żeby nie zatopili nas, zanim wypłyniemy z portu. Będziemy też potrzebować wody na pokładzie, bo inaczej będzie to bardzo krótka podróż. Musimy mieć też załogę. Brakuje nam 2 osób do załogi. 4 osoby wystarczą, żeby Czarna Betty popłynęła.
W jaki sposób uszkodzimy armaty?
To proste. Zabijemy ich w loty zardzewiałymi gwoźdźmi. Tam właśnie wkłada się ląd. Będą wówczas równie groźne, co łyżki do zupy. Proszę.
No to jazda z tymi łyżkami. Które mam sabotować?
Wygląda na to, że 4 armaty przysporzą nam kłopotów. 3 w porcie i jedna w tylnej wieży koło głównego budynku. Zajmij się nimi, a nic nas już nie zatrzyma.
Ile wody masz na myśli?
Niewiele. Pewnie będziesz pić tylko rum, ale nie możemy wnieść tego sami. To będzie zbyt podejrzane. Musisz dopilnować, żeby statek został w pełni załadowany.
Jak mam to zrobić?
Nie mam bladego pojęcia. Powodzenia!
A co z naszą załogą?
Nie masz w Inkwizycji żadnych przyjaciół? Musi być ktoś poza mną, kto może z tobą wytrzymać. Zapłać im albo zagroź, ale przyprowadź ich tu.
Dobra, zobaczymy sobie, czy możemy umiejętności jakieś dodać. Postać. Mamy chwały, to broń palną. Cwaniactwo sobie ulepszymy. O, może jeszcze to. Dobra. I teraz tak. Venturo na pewno będzie chętny.
Sebastiano chce, żebyśmy poczekali.
Taka jest inkwizycja. Nie rób dziś nic, co możesz odłożyć do jutra.
Ale interesuje cię mała wyprawa.
Czym? Nie wyczaruję statku znikąd.
Myślałem o Czarnej Betty.
Komendant chyba chciał, żebyśmy poczekali. <laughs> Nie chcesz chyba ukraść tego statku.
Siedząc tutaj, możemy stracić szansę na zniszczenie Mary.
Dobrze, ale żeby kraść czyjś statek, to przestępstwo.
Pytam jeszcze raz. Jesteś ze mną czy nie?
Chyba przewyższam wymagania. Ale co tam? Wchodzę w to.
Dobra, zapiszę, zobaczę co będzie chodzi.
Chodź.
Już się robi.
Co ty na to?
Im szybciej dotrzemy na miejsce, tym lepiej.
Skąd mamy brać wodę, kiedy będziemy na pokładzie?
Nieoficjalnie. Ten stary piernik Miguel nie dałby nam szczyn w naparstku, gdyby Sebastiano mu nie kazał.
Więc?
Zapytamy jego żony. To Sofia tak naprawdę rządzi. Dokerzy zrobią wszystko, co im każe.
Co?
Pójdę za tobą wszędzie.
Ja nie planuję zrobić nic głupiego.
Powodzenia.
Czek.
Jasne.
Niech poczeka, spogadam co.
Podobno doszło do awantury w świątyni.
Być może.
I co teraz? Czy jest tu bezpiecznie, czy tytani przybędą i wszystko zniszczą?
Ale ja nie mogę dać żadnej gwarancji.
Święci nas ocalą.
Te sukinkoty nie pomogą nikomu. Musimy radzić sobie sami.
Dokładnie. Dobrze, zapiszę się.
Posłuchaj, Sofio. Chciałaś wiedzieć, czy tytani nam nie zagrażają.
Dlaczego? Chyba nie nadchodzą.
Nie, ale nie zaszkodzi się przygotować. Zawsze musimy być gotowi do natychmiastowego wypłynięcia.
Ale spryciarz. Hehe.
Komendant nie wydał żadnych rozkazów.
Sebastiano to uparty i krótkowzroczny głupiec.
Masz rację, kochany. Co mamy zrobić?
Czy możesz dostarczyć na statek kilka beczek wody?
Ale ręka rękę myje, skarbie.
Chcesz, żebym zrobił coś dla ciebie w zamian?
Mam na oku 3 złote maski. To skarb przywieziony niedawno przez protektorów do miasta.
Mam je dla ciebie zdobyć?
Dokładnie. Trzymają je gdzieś w garnizonie.
Mam je ukraść?
Nie obchodzi mnie, jak je zdobędziesz, ale brak masek oznacza, że mi nie pomogłeś.
Gdzie dokładnie znajdują się te maski?
Wiem tylko, że komendant Sebastiano schował je gdzieś w koszarach.
A gdzieś są koszary?
W koszarach. To nie będzie proste.
Dlatego proszę o to ciebie, kochanieńki.
Dobra, mamy układ.
Układ? Chcesz go przypieczętować czy coś?
Wszystko jedno.
Dobrze, czyli mamy umowę. Załadowanie statku zajmie chwilę. Będę na nabrzeżu, jakbyś mnie potrzebował. Idziemy, szybciej!
Dobra, zapiszemy grę. Sobie na jakimś... Teraz tak, trzeba nam jeszcze jednego gościa do załogi z tym... Dobra. Ten chciał kiedyś wypłynąć.
Rozkazy od komendanta. Musisz zamknąć harpun
Co to jest?
Nieważne. Sam zajmę się harpunem.
Tak będzie najlepiej.
Co ja wiem o wytrychach?
Niczego nie...
Co ja wiem o wytrychach?
Tu musimy uszkodzić tę armatę.
Sam się o to prosiłeś.
O kurde. To trochę nie był dobry pomysł. Dobra, dobra. To już trzeba się wczytać. Nie wiem, trzeba to jakoś w nocy po cichu uszkodzić albo coś. Pewnie tak. Dobra. Na razie tam nawet nie idę. Tu chyba chodziło też o jakąś armatę na wieży. Czy się... O, skrzynia jakaś. Czy się myliłem? Tu nie ma żadnych armat. Dobra, na razie pozapisuję to. Szukam jeszcze jednego do wyprawy.
Zostaw to.
To może być chętny do wyprawy. Nie ma nic. Też nie. Ani ty nie będziesz chętny do wyprawy. Kto to mógłby być chętny do wyprawy?
Hej, brat. Gdzie?
Kurde. Nikt nie jest chętny do wyprawy. O, Bartolo. On też nie. To by mógł nam jeszcze pomóc. Tę armatę też mamy uszkodzić. Dobra. Uszkodzona. Ale kto by chciał z nami płynąć?
Nie wiem za bardzo. Kto? Venturo już się zgodził. To było wiadomo od początku, że on się zgodzi. Ale kto jeszcze mógł być chętny? Wątpię, że to kogoś znajdę. Te dwie armaty muszę. Czy to trzy nawet. Tak, te najprawdopodobniej.
Jakieś beczki z wodą. Tyle tu tego.
Te maski muszę jeszcze.
Szybciej! Szybciej!
Może bym się przespał. I wtedy coś spróbował. Z te armaty jakoś zepsuć. Może tamten pójdzie w końcu spać albo coś. Kurde. Co to jest? Do północy miało być. O, coś się zbugowało. Nie wiem co nawet. No dobra, to jeszcze w takim razie później popróbuję. Pogadam jeszcze raz z tym, najwyżej wczytam.
Musisz zamknąć harpun tytanów.
Co to jest harpun tytanów?
Potężny, magiczny artefakt.
Jesteś pewien, że to właśnie nakazał komendant? Nie chcę mieć nic wspólnego z magią.
Rozkaz brzmi, masz to zamknąć na klucz.
Gdzie ja położyłem ten klucz? Przed chwilą go miałem. Był tutaj. A może tutaj?
Znalazłeś klucz?
Jeszcze nie.
Sprawdzałeś w kieszeniach?
Jest tam tylko zasmarkana chusteczka.
Może w butach?
Nie, tam widzę tylko grzybice.
Sprawdź jeszcze raz.
Szukam, szukam. O, fuj. Są wilgotne w miejscach, gdzie popękały mi pęcherze.
Sprawdzałeś za uchem?
Nie, musi gdzieś tu być.
Nieważne. Sam zajmę się harpunem.
Tak będzie.
Czyli tak w sumie wychodzi na to samo.
Co ja wiem o wytrychach?
Dobra, ale nie mogę się nigdzie dostać w ogóle, bo wytrychów ten nigdy spać nie chodzi tak samo, to jak ja mam uszkodzić te. Ciężko cokolwiek zrobić.
Venturo dołączy do naszej załogi.
Protektor? Można mu ufać?
Ja mu ufam. To dobry człowiek. Wciąż brakuje nam jednej osoby.
Widziałam pirata w wieży.
To Hołki, jeden z ludzi Wrony.
Aha, właśnie.
Już dla niego nie pracuję.
Dokładnie. Wrona nie żyje. A to oznacza koniec wszelkiej lojalności wobec niego. Przydatna część kodeksu piratów. Jeśli go uwolnisz, na pewno nas nie zdradzi. Wiesz, jak obchodzić się z muszkietem?
Każdy człowiek, którego zastrzeliłem, mógł.
No dobra, właśnie, zapomniałem sobie o Hawkinsie. Teraz wiem, że trzeba go jednak uwolnić. Tylko ten klucz Sebastiano, a ja go nie mam. I tu się problem robi. Muszę z nim pogadać. Będzie chciał gadać?
Zabiłem Wronę.
Ej, kiedyś był przyzwoitym piratem, zanim znalazł tę cholerną włócznię.
Chcesz wrócić na morze?
Chcę wrócić gdziekolwiek, byle nie tu. Zamknęli mnie.
Dobra, zobaczymy w dzienniku. Nowy statek, sabotaż. Hawkins. Dobra, tylko muszę się skapnąć, jak go uwolnić teraz. Trzeba pogadać z nim.
Nie przesz...
To będzie ciężko zrobić właśnie. Dobra. Na razie nie mam pomysłu, jak to zrobić. Chyba żeby tam z armaty wypłynąć, nie mam armaty. Na razie chwilę przerwę materiał. Zaraz wrócimy. Stryk. Dobra, szybki update. Będąc tu, znalazłem jedną złotą maskę, którą musimy zanieść. Leżała mianowicie tutaj. Wziąłem ją. I następna, przed chwilą ją zobaczyłem, leży o tutaj. Dobra, jak znajdę następną, to zaraz pokażę. Ale nie chcę was zanudzać tym szukaniem, dlatego na chwilkę urwę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Znalazłem armatę, z której możemy strzelić, by uwolnić Hawkinsa, a mianowicie jest ona tutaj. Właśnie sobie teraz też strzelimy i go uwolnimy. Bo szukałem, szukałem w końcu właśnie tej armaty i ją znalazłem tutaj.
O. I dobra. Teraz pójdziemy zobaczyć, co to się stało. On mówił, że gdzieś będzie próbował wyskoczyć, no ale zobaczymy. Czy zeskoczył, czy nie zeskoczył. Goń, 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 Bezi. Fajny ten motyw z tą armatą. No i gdzie on jest? O, o. Może najpierw zapiszę się. A on tu mówił, że gdzieś tu jest jaskinia. Tylko gdzie jest ta jaskinia? Pewnie tam na dole. Tak, obstawiam. O, jest, dobra.
Potrzebuję załogi na mój statek.
Masz statek?
Idź do portu Inkwizycji i sam się przekonaj.
Mam pływać na statku Inkwizycji? To dopiero coś.
Chcesz tę robotę czy nie?
Poszukuje mnie Inkwizycja. Nie mogę tam tak po prostu wejść. Jak tylko mnie zobaczą, założą mi pętlę na szyję.
Nie, jeśli będą myśleć, że jesteś moim jeńcem.
Przebiegły z ciebie lis. <laughs> Lubię to w kapitanach.
Chodź.
Żaden...
Dobra. Idziemy. Spróbujemy teraz te...
Co tam ma? A.
Przyprowadziłem go dla...
Takich jak on.
Chyba teraz i...
Nie martw się, mamy mnóstwo innych ciemnych... Jasna cholera! Myślałem, że cała świątynia wyleci w
Skąd wiesz, że brałem w tym udział?
Venturo wszystko mi powiedział, jak wrócił. Płacą mi za stróżowa...
No chodź, chodź. Nie wiem, czy będę musiał znaleźć te maski, czy nie. Ale zobaczymy. Jak na razie to spróbujemy pouszkadzać te armaty. Dobra, zapiszemy się i jazda.
Sam się o to prosiłeś.
On mi chyba nic nie robi, jak uszkadzam. Bum. Kurde no. No co? Przesunął mi ich. O Boże. Trzeba łyknąć rumu. Dobra.
No, jeszcze raz. No kurde, nie mogę trafić coś.
Dla ciebie to tyle.
Kurde no. No i muszę się wczytać. Jeszcze raz spróbujemy. Dobra. Teraz będziemy szybko ich tu atakować.
Sam się o to prosiłeś.
K! Do ataku!
Kurde, tylu ich. Chcę mi zabić. No to jak on mi zginie, to... O Boże. Ciężko, kurde. O, Patty przyszło jeszcze pomóc, to może dam radę teraz. Venturo, o dobra, dobra, pomagają nam to. Nieźle. Gin, szmato.
Nie działa.
Szybko trzeba uszkodzić te armaty.
W końcu. W końcu.
Zatrudniłem Hawkinsa.
Świetnie. No to mamy załogę.
Dokładnie. Czekaj.
Unieruchomiłem wszystkie działa.
Cudownie. Chciałabym zobaczyć ich miny, kiedy to odkryją. Nie trać czasu.
Czyli jeszcze jednak muszę znaleźć tę maskę, żeby płynęli z nami.
Udało ci. Najlepiej.
Muszę te maski znaleźć. Poszukam tej maski, jak ją znajdę, to włączę materiał, bo to mi podejrzewam, że chwilę zejdzie. Także zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Znalazłem tę maskę. Jest ona tutaj w wejściu Sebastiano. Pyk. I zaraz się spotkamy u Sophii. Dobra, jesteśmy już przy Sophii.
Mam 3 maski.
<laughs> Wspaniale.
Proszę.
Umowa to umowa. Woda jest załadowana na pokład.
Dobra. W następnym, to na razie skończę ten odcinek, bo już długo on trwa. W następnym odcinku pewnie zrobimy rozróbę na statek. No i wypłyniemy na następną wyspę. Także będzie ciekawie. Zapraszam do oglądania. Na razie.